Witam wszystkich serdecznie na, na moim kanale. Jak tu sami widzicie, troszeczkę yy, musiałem przerzedzić akwarium, dlatego że ryby już nie miały gdzie pływać. Po prostu wyjąłem dwa korzenie. Także Państwu pokażę. Zostało cztery korzenie i na dole parę korzeni. Ale tu też będą miały małe zmiany w tym akwarium. Ale do czego dzisiaj zmierzam? Zmierzam do tego, że jeden kolega pokazywał, jak odrobaczyć ryby. Drugi kolega to sprawdzał i nie za bardzo te rybki chciały spożywać ten pokarm z protosolem. No i postanowiłem Państwu pokazać, jak to powinno się robić i jak rybki będą chętnie to jadły. Pokażę Wam wszystko, żebyście wszyscy widzieli, żeby, żeby później nikt nie powiedział, że coś było podstawione, podmienione. Także będę pokazywał cały czas bez żadnych klatek stop. Także pokażę Państwu, jak powinno to się robić. To jest po prostu wzięte ze starej akwarystyki. Już Wam powiem, o co chodzi. Jest staw, są stawy, nad stawami blisko brzegów rosną drzewa. No i ptaki składają jajka. No ale co do jajek, no i te jajka, wiadomo, niektóre wpadnie do wody, rybka zje, bo taka jest prawda, ryby się żywią w stawach czym popadnie. Ale dobra, nie zmierzam do tego, także zrobimy przybliżenie i Państwu już pokazuję. O, o, za bardzo bym pokazał. Tu jak widzicie jest protosol, jest miseczka, jest łyżka, jest strzykawka. W szklance mam żółtko. Same żółtko surowe. Dobrze, tylko muszę Państwu ustawić, żeby Państwo widzieli.
Przepraszam, ale tam na dworze dzieci krzyczą. No i to będziemy robić. O, przepraszam, bo znowu zawsze muszę coś narobić, ale to chcę tak zrobić, żeby każdy to sobie widział. Żeby widział. O, mamy żółteczko, wlewamy, bo ja sobie już go rozbiłem. Proszę. Protosol, żeby nie było, że tam nic nie ma, zaraz zobaczycie. I jedną kropelkę damy, żeby każdy widział. O! Nawet wpadło dwie albo trzy. O, widać niebieskawe. I rozmieszamy to do porządku. Proszę, tak będę trzymał, żeby to jajeczko było widać. O, trzeba dobrze rozmieszać. I te rybki nie chciały na dwóch filmikach to spożywać. Ale muszę Wam powiedzieć, że nie trzeba tak robić. Wystarczy wlać ten protosol i ryba się sama odrobacza. Dobra, wymieszałem. Jeszcze pomieszamy. Kogiel-mogiel zrobimy dla ryb. Także, o tak może. Kogiel-mogiel. No jeszcze tutaj. I widzicie Państwo, jest surowe jajko. Same żółtko oczywiście. Potem rybka nie zdechnie. Nabieramy do strzykawki. Jeszcze raz, bo nie zassało. O. I to jest protosolem, drodzy Państwo. Tu cały czas trzymam, sam nakręcam, żeby nie było, że coś podmieniłem. O. I dajemy teraz na akwarium. Tu mam tą strzykawkę z tym jajkiem.
Jak widzicie, dałem na górę. Przepraszam, ale chcę Wam dobrze pokazać. Gdzie to, gdzie to jest? Tu mam to właśnie strzykaweczkę z jajkiem surowym. I teraz Państwu pokazuję. Wkładam i patrzcie, co się dzieje. Patrzcie. Patrzcie, jak ryby jedzą. Żaden protosol im nie przeszkadza. Bocja, wszystko. Zobaczcie, jak jedzą. Z protosolem. O. Labeo se dziabnęło. I wszystkie rybki. Małe skalarki ładnie jedzą. O, duży to od razu kawał złapał, proszę bardzo. I surowe jajeczko im smakuje. Oczywiście z protosolem. O. Jedzą, jedzą. Tak właśnie. O, Molinezja zjadła wszystko. Skalar. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jak jedzą. Jedzą, jedzą. O, jak łapią. I niech się odrobaczają. I zobaczcie Państwo, oni nic nie wypluwają, tylko połykają ten pokarm. Dobra, wstrzykniemy wszystko i niech se zjedzą. I jak widzicie Państwo, da się, da się, zaraz Państwu pokażę, jak się biją o to jedzenie.
Wiadomo, że z początku woda mętna, ona się wyklaruje, rybki się odrobaczą, ale ja zazwyczaj protosol wlewam bezpośrednio do wody i wszystko ok. Także chciałem Wam taki patent pokazać, co chodzi o starą akwarystykę, jak można odrobaczyć ryby. I zobaczcie, jak zajadają. A tak, tak jak mówiłem, z protosolem. Wlałem protosolu, tam chyba nawet ze trzy krople wleciały. Tu zaraz moment będzie czysta woda, bo tu mam dwa filtry kubełkowe. Także piętnaście minut woda jest kryształ. I tak to właśnie wszystko, kochani, wygląda. No jeszcze się ganiają, bo jedzą. Jajko im jednak smakuje. Jajko smakuje. Tu jeszcze do jednej pani. Po niedzieli pani wyślę roślinki, te co obiecałem. Także bez żadnego, ale ryby jadły protosol z surowym żółtkiem. No i proszę o komentarze, co wy o tym sądzicie. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. Z tej strony Rybka. I wchódźcie. Link będzie pod moim filmikiem. Alternatywne akwarium. Link będzie pod moim filmikiem. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz i do usłyszenia. Cześć, z tej strony Rybka.